Tu pocztówkę, zdjęcie można sobie zrobić. Ale kaktusy, jo.
Ale osło uważaj.
To osiołek czy koń? Koń.
Chyba konik mały. No, Max, idziemy dalej. Tu nie wiadomo, w którą stronę iść.
No, wszędzie coś jest. My już tutaj tyle czasu jesteśmy i wszędzie coś ciekawego widzimy. Przed chwileczką Państwo do nas wołali. O, Państwo z Polski to na pewno powiecie nam, co tutaj warto zobaczyć. A my też pierwszy <laughs> raz.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion and there's nowhere I can hide. 'Cause I'm not a city girl.
O, stare zdjęcia. Capital Histórica de Canarias. O ja, tak tu kiedyś wyglądało. Kolejna fajna uliczka. Fontanna! I obok fontanny już jest ten kościółek, ta katedra. Santa Maria's Church. Wrzuciłeś pieniążka? O, idziemy do środka?
Tak, tylko zobaczymy, co tu mają. Bo to może jakieś.
No dobra. O ja, kwiatki są podlewane, roślinki. Orzeszki pan robi? O, <laughs> fajnie.
Una de estas y una. ¿Cuál? Este, tostado. Lo que tú le diste a él es esto, ¿no?
No może chyba
Sí.
Dobre. Ale tutaj pachnie niesamowicie.
Está bien, devuelvo uno.
Pianki, orzeszki. O.
Posmakuj.
Nie, już posmakowałem tego.
To ty posmakuj. To które? Nie wiem, które się zdecydować. Maksiu kupił lizaka smoczka, 2 euro kosztował. My takie orzeszki, 3 euro kosztowały.
Troszkę dziwnie mi smakuje.
Troszkę dziwnie. Teraz idziemy do kościółka.
Naprawdę dziwnie.
Wstęp do kościółka kosztuje 2 euro, ale w środku nie wolno nagrywać. Jak mi się te stare budynki podobają. No zobaczcie, kolejne superanckie wejście do restauracji. No odjazdowe. Idziemy do środka, do tej knajpki. Maksiu, chciałeś mi tutaj ślimaka pokazać, tak? Zobaczcie, jak tu pięknie, jeny.
Czekaj, tata. Patrz, mama, tutaj.
O, jaki ślimak. Jaki ślimak.
Cześć! Wow!
Max, nie dotykaj. Ale pięknie. O, jak pięknie. Nie dotykaj nic, proszę. Co za wyjątkowe miejsce i drzewko tutaj. Oliwne.
Dlaczego tutaj nie można wchodzić, jeśli ktoś tam jest?
Uuu. Goście tam siedzą, jedzą. Chodź, Maksia. Co za klimat superancki.
Ale dlaczego tam nie można wchodzić, a tam ktoś jest?
No bo z innej strony się wchodzi, wiesz? I tam można usiąść i zjeść obiadek. Odjazd, co?
Mhm.
Ale świetnie. Wszystko takie stare. Super. No i w sumie obeszliśmy już całe <laughs> miasteczko. I Wojtek ciągnie, żebyśmy sobie usiedli w knajpce. Tej takiej, w tych palmach, tam gdzie ten kotek chodził, tam gdzie tak ładnie było. Tylko że się jeść nie chce. To może Wojtek coś spróbuje do jedzenia? Ja się może czegoś zimnego napiję.
Ja też chcę jeść.
Max może tam loda wtedy zje. Zobaczymy. Tak, żeby sobie chwilę posiedzieć w takim pięknym miejscu. Wow, jaki widok na górę.
O, zaraz kichnę. Ojej, słońce mi zaświeciło. Tak się gorąco robi, ale po prostu tak gorąco, że zaraz posiedzimy i chyba pojedziemy nad morze.
Ale to owoce są.
Chodźmy do tej knajpki.
Co oni tam hodują, zobacz.
<laughs> Już idziemy.
Kaktusy.
Ojej, co tam rośnie?
Más claro que el transparente, y eso lo sabes. Pegadito yo tenerte, bebé, la clave. Tómate, pero comerte mejor me sabe, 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 baby. Si tú me quieres, yo te
I jesteśmy na miejscu.
Piękne, no zobacz.
Co?
Za dużo miejsc.
Nie wierzę, zamknięte.
No musimy poczekać, aż ktoś wyjdzie.
O jacie, za dużo osób w środku. Ale numer.
Była okazja.
No. Chyba postoimy, poczekamy, nie?
A mi się tak chce pić.
Właśnie ktoś wyszedł. Teraz my będziemy wchodzić i wiecie co, chyba się sangrii napiję. Albo sangria, albo piwko, nie wiem. Tu są ceny. Chyba zamówię sobie sangrię i jeszcze taką kolę. Ona jest z kofeiną z zielonej kawy. I to kosztuje 3,50, a sangria 5,90. I jeszcze sobie kombuczę zamówię. Zobaczcie, jaka fajna, ze świeżym imbirem i super berries. 4 euro. A dla Maxa pewnie weźmiemy smoothie.
Todos son iguales, pero yo no. Te rompen el cora, pero yo no. No te hacen reír, pero hoy vengo yo. Nadie te hace reír como lo hago yo. Todos son iguales, pero yo no. Te rompen el cora, pero yo no. No te hacen reír, pero hoy vengo yo. Nadie te hace gemir como lo hago yo. Yeah, el problema tuyo es la confianza. No ha pelado a Cupido porque no le alcanza.
Excuse me, do you know how long we have to wait?
Somebody is already out. Some people is already out.
We are three. Yes.
To eat and drink?
Eat and drink? Yes. Yes. Yes.
Okay.
Maksiu, proszę tego nie robić. Poczekaj, Maksiu, bo pan nas chyba wpuści. Oh, great. Thank you. Uważaj, uważaj. Idziemy, chodź, Maksio. Mamy iść tam?
No jest się.
Okay, thank you.
Parlons prix.
O, jakie klocki!
Tam.
<laughs> To idziemy.
No chodźmy tam.
Thank you, gracias.
No chodźmy tu.
Tutaj jest nasz stolik. Tu jest nasz stolik, Maksiu.
Ale ja się iść tam trafię.
No możesz iść popatrzeć.
Nie. No dobra.
Co wybierasz?
No dla was takie wezmę.
Dla nas weźmiesz tak.
O, kot za tobą, zobacz, kot za tobą.
Dwa i
Zobacz, zobacz. <laughs> Jaki słodki, ale się trafiło.
Cześć, kocie.
What drinks can I bring you?
Can we have ketchup as well?
Yes, ketchup and mayo comes with the big fries.
Okay.
Okay.
Thank you. Tutaj siedzimy, a idziemy zajrzeć tutaj jeszcze, jak tutaj ładnie, wow. Ale kącik piękny, zobaczcie. Pięknie tu.
Beczka, beczka, beczka. Ona beczka. Ona beczka. Mama, mogę iść sam?
Możesz?
Czekaj, czekaj, tutaj można iść tam na kulę.
Można iść na górę?
Poszukam.
O! <laughs>
O, to tam.
Cześć, nie dotykaj nic, nie dotykaj nic.
Uuu, sangria, jaka ładna.
Zostaw, zostaw, to nie jest dla ciebie. Zobacz, jakie ty masz.
Smoothie, jakie fajne. Kombucha. Thank you. Fajna kola, smoothie już tutaj. To o, on mówi z jakich owoców, ja już teraz nie pamiętam, ale tam mnóstwo tych owoców jest. A jaka ładna sangria. I kombucha.
Daj łyka, zanim dam to.
No to próbujemy sangrii. Ty możesz spróbować tylko? Nie wiem. Dobra, ale jaka przeźroczysta. Ale mocno owocowa nawet. Czuć i winko, i owoce.
Chimba, pero a los meses cansa. No todos son Quijote, le llega su Sancho.
Wojtek nalał kombuczy. Mogę spróbować?
No możesz.
Mocno octowa.
Octowa, ja nie czuję żadnego octu.
Nie czujesz? No ja czuję ocet, ale a dobra jest, tylko taka mocna. No i jeszcze tej coli spróbujemy. Hamburg, Fritz Cola.
4, 5, 6.
O fuj,
To tak jak zgniotły ci się listki, to tak jak polokokty nieraz mi dawałeś próbować.
ja nie chcę już takich. Dali.
Zamieniłam się miejscami z Maxem i teraz patrzę, jak to wygląda z tej strony ta knajpka.
No tak. Jestem pod stolikiem.
O, idzie już jakieś zamówienie. O, to chyba nasze nawet.
Price?
Yes. O, thank you.
You're welcome.
Wow, frytki z cebulką karmelizowaną i deska serów kozich. I ziemniaczki nawet są, i te sosiki różne. Ale pyszności. Smacznego. Wojtek już spróbował serka i jak?
No dobra.
Dobre?
Ale dobre.
Ochotę na frytkę z tą cebulką. Wojtek mówi, że cebulka słodka, pyszna. Ale ciekawe. Słodka cebulka. Ale ciekawe połączenie, ale smakuje. Poprosiliśmy więcej tego sosu czerwonego do serów. Pan powiedział, że to się nazywa moco rojo. To jest typowy sos z Wysp Kanaryjskich, tak? A ten drugi jak się nazywał? Pamiętasz zielony? <laughs> Już nie pamiętam, przed chwilą nam mówił.
Nie.
Ale jest pyszny. Tyle nam jeszcze jedzenia zostało, a już jesteśmy pełni.
To dlatego, że ja patrzałem tam do tadałem.
O, kolega, cześć. <laughs>
Cześć. Bye. On po angielsku mówi.
Thank you very much.
Thank you. Pyszny ten sosik, naprawdę.
Mm.
<laughs> Na później.
Su Sancho Panza, baby. Pero nosotros sí, tragados en París, que nos ponemos lit, baby. Perreándote en París, contigo yo caí. Rico lo que me comí ayer. Ya saben bien, mera diablita y cara de bebé.
Of course. <laughs> The orange, lemon,
And the red one.
the red.
Yeah.
Iguales, pero yo no. Te rompen el cora, pero yo no. No te hacen reír, pero hoy vengo yo. Nadie te hace gemir como lo hago yo. Todos son iguales.
I żegnamy wspaniałe miasteczko. Przyjeżdżajcie tutaj, bo warto naprawdę. Super. I jest teraz godzina po 15? 15:08 i mamy 25 stopni. Tak gorąco się zrobiło.
You and I, we've always been a different kind. It's such a shame we were never meant to see the light.
It's just a game. You're looking for another name.
Mam czapkę.
<laughs> Tutaj dojeżdżamy do tego punktu widokowego, w którym się zatrzymaliśmy, jak jechaliśmy do wioski, do miasteczka znaczy się.
O,
Jaki widok, no.
na Marsie.
Ja, naprawdę. Ale odjazd. I tam ocean, nie?
But I'm okay. Every single day it's all the same. Come and take my hand and we rush to the ending. If you search your soul, there's no need for pretending. We got something I wanna talk about now tonight.
Wojtek zatrzymał się na chwilę tutaj z boku, bo coś w telefonie ustawiał. I zobaczcie, przy bananowcu się zatrzymaliśmy i banany tu rosną.
How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take?
Jedziemy na stację benzynową, bo auto odstawimy dzisiaj już na parking i już tego auta nie będziemy ruszać. I wiecie co, mamy 29,5 stopnia, w szoku jesteśmy. Tu w prawo.
Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Big spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away, pretender.
Maksiu sobie śpi, ale jest gorąco na serio. Ha, jak to otworzyć?
Nie mam pojęcia.
<laughs> Gdzie tu jest otwieranie?
Tam jest otwieranie, ale maski.
No ale ja próbowałam i nie mogłam.
No wiem, ja też.
Ojeny, tylko dobry, zatankuj.
Inny by nie weszło.
No to przez 3 dni wyjeździliśmy 28, nie, to jest cena, nie?
20. No.
28,60 euro, 20 litrów. I wzdłuż i prawie wszerz przejechaliśmy wyspę. Idziemy zapłacić. A który numer? 5. Hola. Number 5. Jest.
How many right turns to reach some kind of goal? How many dressing up for me to play some ball? Seasons change, still the same range. What will it take?
Właśnie odstawiliśmy auto na parking. Rano tylko kluczyki zostawimy w recepcji. Ale jestem przerażona, że zobaczcie tutaj. Tu jest taka dziura i za każdym razem jak auta przejeżdżają, to to się coraz bardziej rozsuwa. Boże, ale to jest normalnie taki dół. Ja nie wiem, co my powinniśmy z tym zrobić. Przecież nie przesuniemy nawet tego, to jest tak ciężkie. Bo i tak niesie Maxa. Ja jestem przerażona. W końcu jakieś, wiecie, auto może tam wpaść, ale no ja jestem przerażona, naprawdę. Zobaczcie. No koszmar. Ja nie wiem, co z takim czymś zrobić. Naprawdę nie wiem. Serio, jestem przerażona. Po prostu powiem w hotelu, na recepcji o tym i niech oni zgłoszą to dalej. No bo co?
A new place, a new home for a while. Let me feel
Mam jeszcze? A te dziewczynki zawsze mogę to pożyczyć.
O, to super!
nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride.
O.
Jestem w pokoju. Napiję się kawusi, mam tutaj też napój. Wojtek został z Maxem przy basenie, Max się bawi, a ja przyszłam do pokoju, bo muszę zmontować vloga, a dokładnie będę montowała vloga dla osób wspierających mój kanał. Jest to taki specjalny, wyjątkowy vlog dla nich. Vloga z takiego skrótu tutaj, z naszego pobytu. Także zabieram się teraz do pracy i widzimy się za chwilę. Vlog zmontowany, publikuje się na YouTube. Ja sobie siedzę przy basenie. Jest przed godziną 18, a jest tak gorąco. Ile teraz może być stopni? 26? 25? 26 na pewno.
A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself.
No.
Max i jego najlepsza koleżanka Maggie.
Stay here, Maggie. I am the cold. I stay in the cold. You know when I get in first, then it was really cool.
I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.
Mama. <laughs>
Będziesz jeszcze pływał? Chyba nie.
Tak. Będę. Naprawdę mówię, mama.
Czekaj.
O, kotek się je.
O, kotek, tam zobacz, kotek pije wodę z basenu.
Tata!
Jak te koty zawsze piją wodę chlorowaną?
To nie koty ostatnio, to były ptaki.
Ale kot też chyba pływał.
Nie, ptaki były ostatnio.
Znaczy pływał, Boże, pił.
Pływał kot!
No pomyliłam się. O jeny, odczepiło się. Czekaj, Maksiu, weź na dół nogę. Pięknie kolorujesz, pięknie. Maksiu koloruje, Wojtek leniuchuje. Ja się przebrałam w koszulkę. Ja już jestem gotowa, żeby się położyć do łóżka, serio. I wiecie co? Jutro Maxa zaprowadzimy do klubu. A o której był ten klub?
Tyle.
Od 11? 10:30? Jakoś tak. Zaprowadzimy Maxa do klubu i on będzie w tym klubie, nie wiem ile tam ten klub trwa. O 14 pójdziemy jeść lunch i po lunchu, tak koło 15 pójdziemy sobie nad morze. Taki jest plan na jutro. Wieje coraz mocniej. No ja wiedziałam, że na Fuercie wiatry są całodniowe i silne. I tak myślałam, jak to będzie, ale jak się jest tutaj, to to nie przeszkadza, na serio. Kompletnie. Znaczy wieje, ale tak nie bierzecie do głowy tego. Także idziemy zaraz na kolację. Ale jeszcze mamy niecałą godzinkę czasu, to może jeszcze za chwilę pójdziemy w rzutki pograć.
To bardzo dużo.
Zobaczcie, jakie niebo mamy. Jakie to jest cudowne. Morelowe, różowe. Wszystkie kolory.
Mama widziała?
<laughs> Ale piękne.
To tak.
No naprawdę niesamowite dzisiaj niebo mamy. Idziemy się spytać, czy te rzutki są wolne, czy można pograć. Ale się zachwycam. Ojeny.
Lunes, yeah. No voy a negarte, no.
I mamy rzutki, będziemy grać. On z bliska musi. Jest! O, prawie. Uważaj. O, brawo!
Baby quería matarme, yeah, pero ahora no. Ahora no. El problema fue amarte, yeah. Sabiendo que no sientes nada y no sabes querer. No sabes.
O! Pięknie. Ale w środeczek prawie, no. Teraz Maksiu, proszę. Jeszcze jedna. Rzutki są tutaj darmowe, a za bilard funt, nie, euro. Euro trzeba wrzucić i tam kule wtedy wychodzą.
Esta mi despedida, vete con el que tú un día. Suerte que ya no eres mía, yo ya no te aguanto, no. Esta mi despedida, vete con el que tú un día. Suerte que ya no eres mía, yo.
Mommy, do you want to try? Mommy, do you want to try?
Pero no, no lo es. Antes lo dudaba, ahora no. Ahora no. Y dice que quieres mi mano. Lo feo es ver que te hice más fuerte de lo que quise. Solo hay nubes grises.
Rzuca!
Wrzucasz!
I only have one left because I don't want that one and that one.
Uuu.
Que yo ando chilling en casa, que lo que quiero te pasa, más de nivel. Esta mi despedida.
Jesteśmy na kolacji. Dzisiaj mamy fajitas. Tutaj pod sałatą się kryje mięsko i warzywka. Tu jeszcze jest makaron z serem, ryż i mięsko. I taka sałatka. To dla Maksia. I moja kolacja. I deser, winogronka, jabłuszko, ciasteczka. Tutaj ciasteczko w jakimś sosiku i mandarynka.
On już się najadł, mówi mama, tata już mu tylko da tutaj warzywka, nie? I już.
My tutaj jemy. Już nie możemy. Nawet nie wiecie, co Wojtek zrobił. Pokaż. No to już pusta miska. Wziął sobie rybę i sos z rybki do miski i mówi, oni nawet nie wiedzą, co robią. Pyszną zupę <laughs> rybną. Taki sosik pyszny, że zupka wyszła. Wojtek się najadł. Max się najadł, je teraz deser ze mną. No i co? Będziemy się na dzisiaj żegnać. Bardzo Wam dziękuję. Przesyłam buziaki i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!
I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl.